No dobra, lecimy z następnym odcinkiem. Ja w międzyczasie... Aha, dobra, czyli że tam jest jakiś wilczuś, którego trzeba jak najszybciej zabić. W międzyczasie reuploaduje się drugi odcinek, bo YouTube jak zwykle coś spindolił. O, szczurek. Jak miło. No chodź, no chodź, chodź, chodź. No. Chyba zainwestuję trochę strzał. Dobra, będzie tutaj jeszcze coś? Nie. No to możemy sobie popozbierać tutaj parę itemów. Kozia, tutaj by się przydał amulet szukającego ognika z tą umiejętnością tego, no wiecie, wyszukiwania wszystkich przedmiotów. A może tak po wykupieniu jakichś przedmiotów z modyfikacji udam się na szybko do magów i wyuczę ognika? Czemu by nie? No dobra, z naszym starym ziomalem pogadamy za chwilę, tylko najpierw chcę się tutaj tak rozejrzeć, czy czegoś nie znajdziemy. I <laughs> dobra. Nic tutaj mi nie miga, więc chyba tutaj nic nie mam. Albo po prostu przeszkadza mi ta roślinność. No dobra. Nie będę się już tak bawił. Jeszcze tylko rzucę okiem tutaj szybko. Czy coś jeszcze mamy? Nie. No to co, idziemy pogadać z naszym friendem. Czołem.
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę!
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Po upadku bariery przez długi czas błąkałem się po okolicy, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lasy, aż wreszcie znalazłem tę kotlinkę. Diego, Milten i Gorn nadal są w Górniczej Dolinie. Tak mi się w każdym razie wydaje.
Zmierzam do Khorinis. Co wiesz o tym mieście?
Khorinis? Miasto jak miasto. No, czemu pyta?
Muszę się skontaktować.
<laughs> Czyżby?
Jakieś rady co do sposobu dostania się do miasta?
Owszem. <laughs> Jakiś czas temu pracowałem dla starego alchemika imieniem Konstantino. Ma pewne wpływy we władzach miejskich i nakazał strażnikom przepuszczać osoby, które chcą mu sprzedać rzadkie zioła. Cała sprawa jest dość prosta. Nazbieraj okolicznego zielska i udaj, że pracujesz dla Konstantina. To powinno wystarczyć. Pilnuj tylko, żeby zielsko nie było całkowicie przypadkową kolekcją. Strażnicy nie są może zbyt mądrzy i nie znają się na alchemii, ale to, co przynosisz, musi dobrze wyglądać, inaczej cię nie przepuszczą. Powinno do tego wystarczyć 10 sztuk jednej rośliny.
Dzięki za radę. Co możesz mi powiedzieć o pobliskich terenach?
Idąc w dół tamtej drogi, tylko uważaj na siebie.
Mhm. Dobra, zaraz z tobą pogadamy. Dobra, pogadajmy jeszcze raz z nim.
Co ci się stało?
Po upadku śniącego całe bractwo wpadło w szał. Bez swojego pana nie wiedzieli, co mają robić dalej.
A ty, co z tobą?
Ze mną było podobnie. Miałem koszmary, nawet halucynacje. Ale gdy tylko jako tako doszedłem do siebie, dałem nogę. Raz wydawało mi się nawet, że widzę wielki cień rzucający się na grupę uciekinierów i spowijający ich w wielkiej chmurze ognia. Przez moment myślałem, że mam przed sobą smoka.
Widziałeś coś jeszcze?
Nie, na wszelki wypadek wziąłem nogi za pas.
Jak długo się tu ukrywasz?
Nie wiem dokładnie, może tydzień, ale jest jeszcze coś. Kiedy tu przybyłem wieczorem, spojrzałem na szczyt tej góry i było tam tylko kilka drzew. Ale jak się obudziłem następnego dnia, stała tam wieża. Mógłbym przysiąc, że wcześniej jej nie było. Od tamtej pory nie ruszam się stąd na krok.
Masz na myśli wieżę Xardasa? Wiedziałem, że jest potężna, ale stworzyć magicznie taką wieżę?
Xardas, ten nekromanta? To on mieszka w tej wieży? Nie wiem, czy mi się to podoba.
Spokojnie. To on wyciągnął mnie ze świątyni Śniącego. Jest po naszej stronie.
Musisz porozmawiać z Xardasem o tym cieniu. To może być coś ważnego.
Myślisz, że sobie tego nie ubzdurałem? Myślisz, że naprawdę widziałem...
Smoka, tak.
Znowu siedzisz w tym wszystkim po uszy, co?
Może nie aż po uszy. W każdym razie jeszcze nie.
Cóż, w porządku. Jeśli to takie ważne, pójdę z nim pogadać. Ale jeszcze nie teraz. Najpierw muszę trochę odpocząć. Ciągle jestem wyczerpany po ucieczce z kolonii. Widzę, że znów coś kombinujesz. Spotkamy się u Xardasa.
Spoko. Wiesz, że cię lubię. No ale dobra, lecimy teraz zaraz tam. Czy... Czekaj, ta. No raczej w tamtą stronę. Idziemy zdobyć parę itemków. A, na szczury. Der Szczuren, Morderer.
Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować.
No dobra, sorry za to. Jednakowoż siostra przyjechała na weekend, a że ja aktualnie, że tak powiem, przejmuję, zamieszkuję jej pokój, jakiej nie ma. Z dość dziwnych powodów, nazwijmy to. Dobra, powiem, bo mój pokój jest zajęty. I niech wam to wystarczy. No, ale trochę pohałasowała, napaliła w piecu. No i możemy już iść dalej. Może podejdę do Xardasa? Bo nie pamiętam, czy się dostawało doświadczenie, jak się powiedziało, że się spotkało tego Lestera. Hop, hop. Ty, Xardas, dasz mi w razie czego jakiegoś expa, czy tak nie bardzo? Jakbyś mógł dać, to daj. Bo ci mówię, że się nie obrażę. Czołem, Xardas.
Hej!
Nie, nie ma nic. No to co, lecimy? Dobra, to teraz polecimy tak. Zabić... Kogo? Ba. Zabić jednego wilka, ostrzec innego bandytę, zabić bandytę. No spoko. Czyli na luzie. Ośmieliłbym się nawet powiedzieć, że na miętko. Jak to czasami się słyszy. Dobra, będzie tutaj coś jeszcze dla mnie? Dostanę coś? Nie? No to lipa. O, widać wilka. Na wilka je... O, na hita padł. Dobra, weźmy sobie surowe mięsko. Chociaż surowe mięso to ja raczej będę się tylko tymczasowo podleczył. A dlaczego? A no dlatego, że jest kijowe. W ogóle jest mięso kijowe. Ani życia dużo nie daje. Za dużo czasu by zajęło <clears throat> smażenie każdej sztuki mięsa.
Szczególnie, że w niektórych momentach można nawet mieć ponad 50 sztuk. Chociaż może byłaby możliwość, ale nawet jeśli byłaby taka możliwość, to bym musiał zrobić... Bo wiem, że niby ktoś napisał funkcję smażenia wszystkich sztuk mięsa, czy iluś tam za jednym zamachem. No ale wtedy by musiało nowa zacząć nagrywać. Chociaż w sumie to będzie początek, więc aż takiej tragedii by nie było. Więc od nowa bym po prostu doszedł do danego momentu. No ale to już pomyślę. A na razie ostrzeżmy go.
Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
Przybywam z...
No właśnie, przybywasz z gór. To źle.
Bardzo źle.
Bardzo źle. Szukają cię. Jest
Komu tak bardzo?
połowa Korini. To jak?
Z kim?
Z moim No więc ja.
Skąd mam?
Wieś, albo natychmiast.
No dobra, wiecie co? W tym odcinku to już by było na tyle.
Spokojnie, przyjacielu. Ktoś już próbował.
Czyżby?
Pewien człowiek chciał, żebyśmy odzyskali razem amulet, a zyskami podzielili się po połowie.
A w następnym pogadamy jeszcze z tym bandytą.
Kiedy już wykonaliśmy zadanie, on i banda jego koleżków zaatakowali mnie.
A więc trzymajcie się.
Wygląda na to, żeś trafił na nieuczciwych ludzi.
No i do usłyszenia za chwilę.
Gdzie to się wydarzy?